To teraz będziemy próbowali pierogi. Ruskie pierogi. Uwaga! Też z Lidla i z Biedronki.
Ojejku, teraz żeby trafić. Ciężka sprawa.
Weź to. Weź, zabierz.
No tu się mogę skompromitować, bo pierogi ruskie z Biedronki znam doskonale, a z Lidla nigdy nie jadłem, więc jak tu się pomylę w strzelaniu, to no, będzie śmiesznie.
Ujdzie.
Zero.
Mm. Dobry pieróg. Czuję się teraz jak książulo. Powinienem, albo nie, jak wojek, powinienem powtórzyć po Pawle. Nie, no dobry, taki pikantny. Nie, nie, no ja dam takie, jak na dyskontowe pierogi, to mocne osiem.
Zwykle jem cieplejsze, więc to może działać na moje usprawiedliwienie. Jest jak najbardziej okej. Pierożek. sześć na dziesięć. Smaczny, ale no to nie jest jeszcze ta rewelacja, plus był podgrzany, ale delikatnie już zimny.
Dobra, i teraz kolejny. Niezły, ale tamten miał taką nutkę magii w sobie, więc temu dam pięć.
Wygrywa Lidl.
Brawo.
Tu powiem, że też ujdzie. Gdyby była zasmażka z cebuli, to byłoby jeszcze lepsze. No ale wiadomo, że trzeba sobie samemu w domu zrobić. Mm, ciężki wybór. Bym postawił tak zwany remis.
I jeden.
Biedra lepsza o jeden punkt.
Muszę wytłumaczyć, że nie znoszę pierogów ruskich, zatem takie niskie noty nie są przypadkiem.
Mm, nie, ten to bez smaku bym powiedział, także wygrywa generalnie opcja numer jeden, zdecydowanie. Natomiast co do pierogów mojej teściowej, którą serdecznie pozdrawiam, no to się nawet nie umywa. Pani Danusiu, jadę na święta, czekam na pierożki. trzy i pół.
To znowu wygrał Lidl.
Aha, czyli zhejtowałem te, te z Biedry, co jem.
Pierogi tylko z kapustą i grzybami.